Generalnie co jakiś czas gdzieś piszę. Pisanie ma swoje zalety, mianowicie jest dużo trudniejsze niż mówienie. Jak się człowiek napisze coś, to musi to jednak wszystko sprawdzić. Każda liczba musi być sprawdzona, to musi być bardziej przemyślane. Pozostaje. Znaczy łatwiej jest powiedzieć ogólnie, prawda, że coś się wydarzyło, co innego napisać, to musi być bardziej z wartością dodaną. I ja po prostu to wszystko, co piszę, wrzucam na bloga, na zasadzie takiej, żeby było. Dla mnie akurat to jest o tyle przydatne, że po pierwsze mogę wrócić do tego, a po drugie zawsze mogę udowodnić, że coś powiedziałem jakiś czas temu. Natomiast no, to jest jakaś forma komunikacji, która wymaga bardzo mało wysiłku. Bardzo mało wysiłku. Żeby było jasne, znaczy chodzi o to, żeby to, co robimy, było proste. No to tekst jest tak napisany, tylko trzeba wkleić.
Tak, jasne.
No nie wiem, bo ja chciałbym też mieć reakcję z drugiej strony. Czyli ważne jest to, żeby też, moim zdaniem, jakby człowiek chce być efektywny, nie może jakby zbyt wielu czasu tym rzeczom poświęcać. Tak? Jeżeli ktoś prosi o jakiś artykuł albo jakiś tekst, no to ja robię po prostu to w ten sposób, że wrzucam również do bloga, chyba że wydarzają się gdzieś rzeczy niesamowite, tak na przykład jak było w przypadku obniżki ratingu dla USA przez S&P, no to blog jest wtedy najszybszą formą komunikacji, tak? I napisanie 6 zdań nie jest czasochłonne tak bardzo, ważne, żebyśmy mieli dostęp do jakiegoś komputera. No i tylko wtedy, kiedy oczywiście człowiek ma to przemyślane.
Czyli informacja, prasówka, blog.
To nie jest prasówka, no to coś więcej, bo trzeba mieć jakby więcej informacji, to prasówka to jest zbyt... Prasówka sugeruje, że to jest przeglądnięcie gazet, to jest coś jakby trochę więcej niż to. Raz w tygodniu.
Raz w tygodniu.
Raz w tygodniu 4000 znaków, to nie jest tak strasznie dużo. 4000 znaków ze spacjami. Znaczy chodzi tylko o to, że trzeba to wszystko sobie poukładać i to jest tak, że jakiś temat jest w trakcie tygodnia jest omawiany, człowiek ma pewne przemyślenia i w pewnym momencie to trzeba przelać na papier. I tak jakby pisanie jest formą jakby zebrania tego, co się przemyślało przez pewien okres czasu. Tak upraszczając. W związku z tym to nie jest tak, żeby to i to i to, to jest wszystko jest to samo, tylko w innej formie. Jeszcze raz, rozumie pan, że jak ja piszę ten artykuł, to potem go wrzucam na bloga.
Czyli blog. Czy jest właśnie odwrotnie, tak? Czyli nie to, że nie blog.
Jest odwrotnie. Jest odwrotnie, tak, jest odwrotnie.
Forma archiwizacji, tak?
No, bardzo bezczelnie to ujmując, tak, to jest... No to jest też jeszcze jakby forma innego dostępu, tak? Ktoś inny to czyta, blog ma dłuższe życie niż, uwaga, niż gazeta, prawda? Po drugie zawsze można do tego wrócić i tak dalej. A to jest forma archiwizacji, to jest bardzo jakby tak... Ma pan dużo racji w tym, co pan powiedział, ale to jest jakby forma, inna forma przekazu.
Jakby nie umiem znaleźć bliższego słowa, które jednym słowem by idealnie.
Ja zgadzam się kierunkowo, że to jest też taka forma.
Rozumiem.
Pisanie bloga oddzielnie do felietonu to wszystko bardzo dużo czasu zajmuje. Chcę podkreślić, że czytanie tego, co się dzieje na świecie, rozumienie tego, czasami trzeba z kimś porozmawiać jeszcze, czytać coś więcej niż tylko gazetę, ale jakieś głębsze artykuły, to jest bardzo czasochłonne. I <clears throat> mogę tylko tyle powiedzieć, że ta część medialna, wbrew pozorom, staram się, żeby nie zajmowała więcej niż 20% czasu. Bo jak zajmuje za dużo czasu, człowiek nie może normalnej pracy wykonać.